Konia z rzędem temu, kto nigdy nie słyszał o obiadach czwartkowych organizowanych od 1770 roku przez ostatniego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego. Przez lata tak zwane mądre obiady, podczas których rozmawiano o polityce, problemach społecznych, filozofii i całej masie różnych innych rzeczy, urosły niemal do rangi symbolu polskiego oświecenia. Jakkolwiek nie ocenialibyśmy rządów króla Stasia, jak mawiał profesor Tazbir, był on najlepszym w historii ministrem kultury. Król Staś na obiady czwartkowe zapraszał uczonych, pisarzy, artystów i polityków. Bywali na nich m.in. Stanisław Konarski, Ignacy Krasicki, Marcello Bacciarelli, Adam Naruszewicz czy Franciszek Bohomolec, słowem elita intelektualna ówczesnej Polski. Na pomysł zorganizowania obiadów jako takich salonowych spotkań Poniatowski wpadł podczas swojego pobytu we Francji w 1753 roku. Jeszcze zanim został królem Polski, gościł u Madame Geoffrin. Owe spotkania salonowe o charakterze literacko-politycznym u francuskiej przyjaciółki przyszłego króla stały się dla niego źródłem inspiracji. Co ciekawe, choć Poniatowski z podobną koncepcją spotkań salonowych po raz pierwszy zetknął się u kobiety, w jego obiadach czwartkowych brali udział wyłącznie mężczyźni. Choć o obiadach czwartkowych słyszeli niemal wszyscy, o kulinarnych aspektach tych spotkań wiadomo niewiele. Zupełnie jakby uczeni, literaci, artyści całkiem nie zwracali uwagi na to, co mieli na talerzach. Na szczęście dla nas menu obiadów czwartkowych zachowało się w opowieściach Antoniego Magiera. Żywa legenda XVIII-wiecznej Warszawy, kronikarz pogody i stołecznych plotek. Skłonni do wiary w zabobon mieli go za magika, któremu jakaś tajemnicza siła szepcze do ucha przyszłą aurę i temperaturę. Magier był jednak typowym człowiekiem oświecenia, a za jego poprawnymi predykcjami stały obserwacje i wiedza. Za menu obiadów czwartkowych odpowiedzialny był nadworny kucharz Stanisława Augusta Poniatowskiego Paul Tremont, Francuz urodzony w Niemczech, który uchodził za ówczesnego mistrza sztuki kulinarnej. Tak na marginesie, to właśnie Paulowi Tremont zawdzięczamy w Polsce jajka sadzone, gdyż dotąd jajca dobrze smażone oznaczały ugotowane na twardo jajka, podsmażone na brunatno, podawane na kapuście. Paul Tremont miał niełatwe zadanie. W owym czasie trwała w Polsce walka o zachowanie obyczajów, nazywana wojną fraka i kontusza albo wąsów i peruki. Tremont był człowiekiem sprytnym i szybko zrozumiał, że żeby pozostać w łaskach, musi połączyć w królewskiej kuchni tradycyjne zwyczaje kulinarne Polski z nowoczesnymi trendami kuchni francuskiej. Zaprowadził więc modę na potrawy à la polonaise, które ciężko było odrzucić zarówno patriotom, jak i wielbicielom zachodnich trendów. Wróćmy jednak do jadłospisów obiadów czwartkowych. Menu Składało się z potraw jak na owe czasy niezwykle prostych, ale bardzo wykwintnie podanych. Serwowano na przystawkę wędliny. Potem dla przykładu barszcz z uszkami, różne pieczenie, szczególnie ulubioną przez króla baraninę, paszteciki, pikantne marynaty, ptaki i jarzyny. Co do zasady na obiadach czwartkowych nie podawano ryb. Zgodnie z polską tradycją ryby kojarzyły się głównie z dniami postu. Aż do XVI wieku postnych dni w kalendarzu było ponad 200. Poszczono nie tylko w Wielkim Poście, ale we wszystkie środy, piątki, soboty, w Adwencie i w Wigilię co ważniejszych uroczystości. Wprawdzie do XVIII wieku przepisy prawa kanonicznego w tym zakresie nieco złagodzono, ale dni postnych i tak było sporo, a każdy dzień niepostny był na wagę złota. Niektórzy twierdzą nawet, że to właśnie dlatego król Stanisław August Poniatowski na dzień swoich uroczystych obiadów wybrał czwartek. Ta teza jest jednak mało prawdopodobna, gdyż król urządzał także obiady środowe, na które zapraszał malarzy i architektów. Przyrządźmy zatem posiłek tyleż niewyszukany, co godny największych smakoszy. Potrawa o wdzięcznej nazwie Ptacy, którzy bywają w cebuli przyprawiani, a w cieście tak mają być działani, z pewnością nie jeden raz gościła na stole w czasie obiadów czwartkowych. Kurczaka przyprawiamy odrobiną utartych goździków, szafranem. Całość zalewamy śmietaną. I tak przygotowanego kurczaka marynujemy przynajmniej przez kilka godzin, a najlepiej całą noc. Gdy kurczak przejdzie już smakiem przypraw, delikatnie go solimy. Posypujemy odrobiną pieprzu, szczyptą cukru i całość hojnie oprószamy mielonymi migdałami. Na koniec zapowiedziana w nazwie cebula. Tak przygotowane danie wkładamy do piekarnika. Potrawy były skromne, ponieważ w zamyśle króla jedzenie nie miało odwracać uwagi od rozmowy. Najważniejsza bowiem podczas obiadów czwartkowych była dyskusja. Dyskusję o umiejętnościach i kunsztach rozpoczynano jeszcze przed posiłkiem. Później przychodził czas na odczytywanie przygotowanych specjalnie na tę okazję tekstów. Recytowano też wiersze nazywane deserowymi, ponieważ serwowano je już po posiłku, a przed kieliszeczkiem wina hiszpańskiego.
A uczone obiady, znasz to może imię, gdzie połowa nie gada, a połowa drzymie, w których król wszystkie musi zastąpić ekspensa, dowcipu, wiadomości i wina i mięsa.
Nasi ptacy już gotowi.
Wbrew powszechnemu mniemaniu obiady czwartkowe nie należały do najbardziej wystawnych. Faktycznie, jeśli porównać je do sarmackich biesiad trwających 7-8 godzin, podczas których serwowano kilkanaście, a nierzadko kilkadziesiąt dań, gdzie stoły uginały się od jadła, a alkohol lał się strumieniami, były to marne imprezki. Król Stanisław August Poniatowski za punkt honoru postawił sobie, by saskie pijaństwo z Polski wygnać. Stąd obiady czwartkowe były nie tylko uczone i rozumne, ale też trzeźwe. Wino hiszpańskie owszem serwowano, ale dopiero na koniec posiłku, a sam monarcha używał tego napitku skromnie. Według wskazań króla Stasia sygnałem do zakończenia posiłku były trzy śliwki wnoszone na srebrnej tacy przez służącego. Podobno owe śliwki zawsze musiały być świeże, król bowiem nie przepadał ani za śliwkami w kompocie, ani za suszonymi. Uzyskiwanie świeżych śliwek zimą było nie lada osiągnięciem, dlatego ogrodnik króla Stasia cieszył się doskonałą sławą. Zdarzyło się, że znudzony król kazał podać śliwki już po upływie kwadransa, po czym wstał i wyszedł z sali. Pomni tego incydentu goście dbali, by prowadzona przez nich rozmowa była ożywiona i zajmująca. Por w śmietanie, kasza pęczak z pietruszką i parmezanem oraz nasi ptacy. Czyż to nie brzmi jak królewski posiłek? Przepyszne. Życzę Wam przyjemności.